No, to dzień dobry w ten kolejny piękny, tropikalny poranek nad Mekongiem. Ja podejrzewam, że jeżeli sobie nie odświeżę jakichś kontaktów tutaj, to jak znowu będę miał sytuację, że jestem w stolicy nad ranem, a ekipa przyjeżdża dopiero po południu, to chyba, nie wiem, chyba będę spał na tych ławkach, w hamaku gdzieś, bo brać hotel na kilka godzin to mi się po prostu nie opłaca, to bez sensu jest. Kompletnie. No, także dzień dobry. Jakaś kawka, śniadanie. Trzeba spędzić trochę czasu w mieście. A przy okazji przygotować się merytorycznie, odświeżyć wiedzę i tak dalej, żeby być jak najlepszą wersją Miszy jako przewodnika po Kambodży. To co? W drogę i ahoj, przygodo! Spaceruję sobie przy pierwszej ulicy obok Riverside'u, tu wszystkie targi takie różne. Zakupy się robiło w żon i w ogóle. No, muszę przyznać, że takie flashbacki w głowie się przewijają sprzed roku. Coś niesamowitego. Jak łatwo tutaj można kreować swoją własną rzeczywistość w Kambodży. W Polsce, w Europie nie ma szans, że ja zrobił coś takiego, co zrobię tutaj w rok. Budowa chaty, wyprawy z ludźmi. A skoro jesteśmy już na 178 ulicy prawie, to pójdziemy oczywiście do La Dolce Vity na Cordon Bleu. Dobry wieczór na lotnisku w Phnom Penh, gdzie odbieram swoją pierwszą zorganizowaną grupę gości. Do tej pory były takie wyprawy szybkie, krótkie z naszymi inwestorami, przedsiębiorcami, a teraz naprawdę zaczynamy zabawę w agencji wyprawową, także jaram się strasznie. Chociaż już wiem, że będę żygał Angkor Wat. Inaczej, Angkor Wat to ja już żygam. No ale trzeba to odbębnić w trakcie takich wypraw. A potem to będzie zajebiście. Teraz to normalnie jakieś czekają na krewnych z Ameryki na dworcu. Na lotnisku, na Okęciu. Ciup.
Idą. Chłopaki, gdzie wy jesteście, Marek? Ile się można z tymi celnikami pierdolić? Dzień dobry, w miejscowości Sihanoukville. Zbudowali tutaj autostradę, na której byliśmy z samotnym autem, bo trzeba za to zapłacić 15 dolarów, czyli dość sporo dla Khmera. No i cóż, jesteśmy, lecimy na wyspy. Ale to miasto jest zachińszczone strasznie, niesamowicie po prostu. Wpadniemy jeszcze na chwilę do Adama, zobaczymy, co tam u niego się dzieje, natomiast generalnie to miasto przypomina takie różne chińskie inwestycje, które widziałem na zachodzie Chin najczęściej właśnie, w rejonie Urumqi. Ogromne, szerokie ulice, puste budynki, takie przeinwestowane rzeczy, niedokończone tematy. No to generalnie Sihanoukville uchodzi za chińskie miasto, także widzę, że wprowadzili swoje chińskie porządki. A to nie jest kolejna odsłona sagi kambodżańskiej, bo zdecydowanie, wiadomo, każdy robi swoje w życiu, natomiast wspomina się zajebiście, jakby na to nie patrzeć.
Witam wszystkich serdecznie w kolejnym epizodzie, bo to epizod będzie filmu. Widzimy się z powrotem, Polonia i ta ekipa cały czas gdzieś się tutaj przemieszcza.
Przyłożyłeś rękę do tego, że tu przyjechałem, a inni potem przyłożyli, że zostałem.
No, to fajnie, cieszę się.
Wesoło, nie?
Tak.
Kto by pomyślał? Jeszcze rok temu, jakbym usłyszał coś takiego, nie uwierzył.
Nie? No, rok temu to już chyba tak, ale wcześniej to na pewno nie. Jak przyjeżdżałeś, pamiętam, że tam na krótki okres jest i tyle, nie?
Nie ma opcji. Nawet mi się Azjatki nie podobało, a teraz?
No.
Już nawet niektóre.
A jak z jedzeniem?
Mam dość ryżu.
O, każdy tak ma. Na początku jest fascynacja, a później jest przez
Dokładnie tak. No, to co? Pizza i wyspy.
pizza i płynięcie.
No to dzień dobry. Ta miejscówka dopiero co powstała, nazywa się Golden Beach Resort. I to jest kolejna polska miejscówka w Kambodży, na wyspie Koh Rong. Świeżutkie, nowiutkie, wszystko jest po prostu wow. No i cóż, zwiedzamy najbliższą okolicę, za wiele się nie dzieje. O patrz, a tutaj masz te słupy takie energetyczne, to wszystko jest odlewane ręcznie. Takich sobie właśnie tych... Te wszystkie słupy, nie? To jest właśnie to robione ten. Metodą chałupniczą. O. Nowo otwarty ośrodek, to się nazywa Golden Beach, naprawdę jest magia. No, nie jest najtańszy, no ale to wiadomo. Miejsce naprawdę klasy premium. No i prowadzone przez naszych. A nawet część obsługi coś tam po polsku potrafi powiedzieć, także jest też śmiesznie. Tak w ogóle to ta miejscówka dopiero się pojawiła na mapach Google. I to jest już taki bardzo, bardzo wysunięty w głąb wyspy teren. To już jak widać pierwotna dżungla dosłownie. Końcówka wioski, rzeka.
Więc no, zaszyliśmy się dość mocno głęboko w teren i no, ma to swój klimat. Naprawdę ma to swój klimat. Żeby tutaj dotrzeć, to trzeba trochę czasu poświęcić, ale myślę, że naprawdę warto. Naprawdę warto, bo to taka bardzo głęboko schowana plaża, która no po prostu kończy się i mamy naturalną dżunglę. Normalne khmerskie chatki, tylko typu takiego właśnie bardziej wybrzeżowego. I co? I spokój. Także generalnie idealne miejsce, żeby przyjechać sobie odpocząć. Chociaż no, trzeba przyznać, że za wiele się tu nie dzieje, więc dla kogoś, kto przyjechał z neurotyzowanych, cześć, z Europy, to może być trochę ciężkie, bo nagle z wysokiego trybu życia zejść z obrotów na jakiś taki właśnie chillowy jak tutaj. No. Ja sam mam z tym problem. I tak można powiedzieć, że zwiedziliśmy całą okolicę. No po prostu to jest naprawdę koniec świata. Ale dzięki temu też nie ma dużo ludzi. Za moimi plecami resort, tutaj molo. Piękne białe plaże. Jest po prostu wspaniale, jest cudownie. I spędzimy tutaj 3 noce. Pierwsza za nami, także jeszcze 2 dni trzeba coś z sobą zrobić. A najlepiej chyba nic, najlepiej po prostu wychillować. Na rajskiej wyspie na końcu świata. Na drugim końcu globusa, w Kambodży. Rajska wyspa Koh Rong w ramach tripa z głównym bohaterem w roli przewodnika osobistego. No, kto by pomyślał, że w takie ciekawe miejsce i okoliczności zagna mnie kiedyś życie. A to jest dopiero początek moich przygód z Kambodżą. I będzie tylko lepiej. Jest po prostu zajebiście.
Dzień dobry, w ten kolejny piękny, tropikalny poranek, ciąg dalszych przygód wyprawowych. Tym razem polecimy sobie do Siem Reap. I tym razem naprawdę polecimy, bo w ramach oszczędności czasu mamy lot samolotem. Żegnając się z rajskimi wyspami, zwrócę jeszcze uwagę na coś, o czym już wcześniej mówiłem, mianowicie kwestię opalenizny, że w tej cywilizacji, no to nie jest pożądane. Tu pani ma jakąś maseczkę na ryju, okulary, poduszkę do spania. Tam jakaś taka bardzo, bardzo ciemna chmerka jest. Wszyscy pod parasolami. Ktoś się może chować, chowa się tam w cieniu, a reszta na słońcu i cierpią, i się muszą opalać i tracą swoją pozycję społeczną. Bluzy, kaptury, wszystko. Takie specjalne rękawy na ręce, co się zakłada, żeby chroniły przed słońcem, żeby się nie opalić. Klasa robotnicza udaje, że nie jest klasą robotniczą. No nic no. U nas kiedyś była moda na solaria. Dalej się ludzie opalają na wakacjach, a tutaj jest moda na to, żeby się wybielać. No, to dzień dobry. Sihanoukville. Takie są właśnie klocki klocki przy planowaniu podróży po Kambodży. Czasami na przykład jakiś autobus cię wykraczy i potem jest lipa. No i co? No nikt nie jest winny, bo się zepsuł autobus, więc winny jest autobus. Rzecz martwa, to oczywiście, że nie Khmer, nie? Że jeździ tym dziadostwem, że ileś tam lat nie naprawia. A teraz z kolei mamy sytuację, że jeden prom był pełny, więc czekaliśmy na kolejny. I jesteśmy w dupę godzinę z czasem i próbujemy dostać się na lotnisko. Do wylotu mamy dosłownie Pół godziny. Cóż mogę powiedzieć, dziecko szczęścia, jest za 10 pierwsza, a samolot startuje 5 po pierwszej, wow!
បហូនិកាទាំងអស់សូមស្វាគមន៍ការធ្វើដំណើរតាមប្រភេទយន្តហោះ ATR 72។
No, to dzień dobry w Siem Reap. Dzięki Bogu ten przelot samolotem, który mnie teraz czekał, to nie był przelot do Europy, tylko lokalny. W sumie to już dobre popołudnie. Muszę przyznać, że ten lot mnie tak trochę zmartwił, ale na szczęście to był lot wewnętrzny po Kambodży, bo ja jeszcze mentalnie na wyjazd z tego kraju nie jestem gotowy. Wylądowaliśmy w hotelu w dzielnicy muzułmańskiej, więc jest tu wołowina, falafle i tym podobne rzeczy. Ale to już się kończy dzielnica muzułmańska, tu już można kupić na przykład, o, piwo. Ale jak widać, jak już mówiłem wcześniej, muzułmanie są tacy sami na całym świecie, bez względu na to, że są bardzo pacyfistycznie nastawieni w deklaracjach. Oni po prostu stopniowo czynią sobie ziemię poddaną i prędzej czy później dane miejsce stanie się gettem. Bo w islamie jest świat islamu i świat wojny. Czyli świat islamu i świat, który jeszcze nie jest przez islam zawojowany, ponieważ jest religia mesjanistyczna. No. Dobra, to co? Pozwiedzamy sobie Pub Street, połazimy po mieście wieczorem, popołudniem i będzie ciekawie. Klasyka gatunku, czyli Angkor Wat. Jak widać, sezon turystyczny rozkręcił się na dobre. No i cóż, wspinamy się, jak ta pani, na górę. Po cichutku, powolutku. Łapię się właśnie na czymś takim, że ludzie mają taką tendencję do habituowania bodźców i mają problem z docenieniem tego swojego często pięknego życia. No ja mam też piękne życie, no wiadomo, chatka z kraju dżungli, którą już habituuję. Muszę sobie cały czas przypominać, że mam piękny dom w Ratanakiri. Teraz się z kolei bawimy w oprowadzanie ludzi, coś co też było planowane rok temu i co się stało de facto faktem. Więc trzeba się cieszyć, że pasja stała się zawodem, zawód stał się misją poniekąd odkrywania Kambodży i pokazywania jej piękna. Także każdego dnia trzeba się budzić i doceniać to, co się już ma, bo naprawdę myślę, że jak na 32 lata to całkiem spoko sobie to życie poukładałem. Także Misza, doceniaj każdego dnia. A za 3 dni powtórka z rozrywki.
Bo chłopaki polecą na północ, a ja przejmę sobie kolejną ekipę i znowu <laughs> pojedziemy do Angkor Wat i w inne miejsca w okolicy. No. Ale gadałem z takim policjantem khmerskim tutaj, to mi powiedział, że jak jestem tutaj 2 lata, to już mam wstęp za fryty. To są schody płaczu. Niektórzy tu mają naprawdę ciężkie podejście, a jeszcze gorsze <laughs> zejście. Świątynia Ta Prohm, świątynia buddyjska zbudowana przez Jayavarmana VII. To jest taki parking, no i generalnie to jest miejsce najgorsze pod kątem tych wszystkich naganiaczy nachalnych różnych, bo już się szykują do <clears throat> obskoczenia wszystkich. Zejdź mi z drogi, zejdź mi z drogi. O, drugi bus przyjechał. Także już się robi wesoło. Raz mi się ładowali do busa, więc musiałem ich wszyscy wyganiać wprost. Ciup. I mamy cały komitet powitalny.